Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam Was na 47. odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was zrobiłem Artura Szpilkę. Myślę, że wielu z Was będzie zadowolonych, bo trochę tutaj nad nim popracowałem, więc myślę, że się Wam spodoba. Także przejdźmy teraz do informacji. Jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to wybieracie Boxer Showman. Jeżeli chodzi o informacje ogólne, no to sobie tutaj wejdziemy. Tutaj macie wszystko napisane. Postawę walki wybrałem Caina Velasqueza, bo wydaje mi się, że to jest dobra pozycja, raczej postawa walki dla Artura. Ok. Przejdźmy sobie dalej, tutaj wygląd. Jeżeli chodzi o włosy, to akurat tutaj nie było problemu, bo tutaj wybieracie włosy numer 1. Jeżeli chodzi o brwi, no to ja wybrałem brwi numer 9. Jeżeli chodzi o zarost, no to wybrałem zarost numer 17. Jeżeli chodzi o owłosienie ciała, tutaj nic nie wybierałem. Kolor włosów wszędzie ustawiłem chyba czarny, tak jest. Tutaj akurat owłosienie ciała jest brązowe, ale to zmienimy na czarny. Jeżeli chodzi o ustawienia głowy, no to wybieracie szablon numer 7. Przechodzimy do modelowania i tutaj, moi drodzy, sobie możecie zastopować, jak będziecie chcieli skopiować. I teraz tak, tutaj macie ustawienia głowy. Tutaj są ustawienia brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. I przechodzimy sobie teraz dalej. Jeżeli chodzi o kolor oczu, no to wybrałem ciemno-niebieski, a tak się wahałem między ciemno-niebieskimi, a tutaj tymi szarymi, ale wybrałem te ciemno-niebieskie. Jeżeli chodzi o tułów, moi drodzy, no to tu wybieracie ciało numer 13. Jeżeli chodzi o skórę, no to tutaj odcień numer 6. I teraz przechodzimy do rzeczy, która tutaj zajęła mi najwięcej czasu, pomijając twarz oczywiście. I są to tatuaże, jest ich sporo, więc zaczniemy sobie od pierwszego tutaj na ciele, więc po lewej stronie wybieracie sobie tutaj zwierzęta 21, to jest ten orzełek, ustawiacie go w ten sposób, po czym wybieracie sobie kształt 61, to jest ten paseczek, ustawiacie go tutaj. Kolejną rzeczą jest kształt 63 i to jest coś takiego. I sobie tutaj ustawiacie. Chodzi o to, żeby tam tak chociaż trochę przypominało tutaj oryginalny tatuaż, czyli ten orzełek i pod orzełkiem te barwy biało-czerwone. Mam nadzieję, że wyszło mi to całkiem nieźle, biorąc pod uwagę pewne ograniczenia, jakie tutaj niesie za sobą ten kreator w grze UFC 4, ale o tym doskonale wiecie. Tutaj mamy tatuaż kolejny, to jest portret numer 7, bo tak jak wiadomo, tam Artur ma tatuaż swojej wybranki na klatce piersiowej po swojej prawej stronie. Więc wybrałem coś takiego. Jeżeli chodzi o te tutaj kolejne tatuaże, no to wybieracie tatuaż różne 13 i jest to tatuaż, który sobie ustawiacie tutaj. Widzicie, to są takie róże, tylko musicie ustawić je o tutaj tak, żeby one schodziły tutaj z ramienia w dół. Widzicie? Tak, żeby one tutaj schodziły z ramienia w dół i połączyły się z tamtymi różami, do których za chwilę dojdziemy. O właśnie. To są takie różyczki, musicie je zmniejszyć, ustawić tutaj. Teraz przejdźmy sobie dalej. Kolejna. W tym miejscu właśnie ma Artur takie różyczki, znaczy róże, przepraszam. I takie ustawiłem w miarę możliwości dokładnie. Jeżeli chodzi o tatuaż tutaj kolejny, no to wiadomo, że nie byłem w stanie jakby odtworzyć tego tatuażu, który ma Artur, więc wziąłem coś podobnego, czyli taką twarz właśnie. Tylko jeszcze jedna rzecz, tutaj musicie, ona standardowo wygląda tak. Po prostu naciskacie sobie kwadracik, żeby się patrzył w tą stronę i będzie to tak wyglądać moim zdaniem ok. I teraz tak, przejdźmy dalej. Tutaj Artur ma tatuaże swoich psów, tak? Tutaj na boku, więc na tyle, na ile było to możliwe, no to ja zrobiłem tak, że wziąłem tutaj kształty siódemeczkę i takie kółeczko zmniejszacie do takiego rozmiaru, przesuwacie tutaj, po czym idziecie dalej. Możecie sobie skopiować po prostu to kółko i zrobić trochę mniejsze pod spodem. No i jeżeli chodzi o te dwa pieski, no to tutaj wybieracie zwierzęta numer 13 i po prostu ustawiacie sobie w tym miejscu te tatuaże. Ten na górze ta głowa jest większa, na dole mniejsza. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o tatuaże na tułowiu. Teraz przejdźmy sobie do ręki prawej, bo tutaj, tak jak widzicie, no jest tu już trochę tego więcej, ale nie jest takie to trudne, na jakie wygląda, także już Wam pokazuję, jak ja tutaj to zrobiłem. Zacząłem oczywiście od tutaj twarzy anioły i demony, bo wiadomo, że Artur tutaj ma taki tatuaż, to jakby jest trochę dla mnie to wygląda jak taka twarz samuraja, tylko że tutaj jakby nie było możliwości odtworzenia tego, więc po prostu musicie sobie rozciągnąć tak, żeby tutaj zajęło to tyle miejsca, co ten tatuaż, prawda? Po czym wchodzicie sobie tutaj w kolejny tatuaż, wybieracie różne 13 i to jest ten tatuaż tutaj na bicepsie, żeby to wyglądało w taki sam sposób jak u mnie. Jeżeli chodzi o kolejny tatuaż, no to jest to tatuaż Irezumi 2. I tutaj Artur ma, z tego co widziałem na tym tatuażu, ma jakiegoś tam chyba samuraja albo jakiegoś wojownika z mieczem. No wiadomo, że tutaj czegoś takiego nie ma, więc wybrałem taki tatuaż Irezumi i go tutaj ustawiłem. I teraz tak, moi drodzy, tutaj widzicie ten czarny tatuaż na całej powierzchni tej ręki.
które tutaj widzicie, no to wybieracie Irezumi 3. I tak, najpierw pierwszą część sobie układacie tutaj, widzicie, bo to nie jest tak, że ja jeden tatuaż rozciągnąłem po ręku, tylko ustawiłem ich kilka. I najpierw tak, najpierw sobie ustawiacie jeden tutaj. Tak, widzicie, tak jak to mam podświetlone. Po czym kopiujecie sobie go i ustawiacie go z drugiej strony, żeby go połączyć w całość. No i teraz kolejna część tatuażu to jest tutaj, widzicie? I też musicie zrobić tak, że po prostu najeżdżacie, łączycie to razem, po czym przechodzicie dalej, znowu kopiujecie sobie, tylko że tutaj tym razem musicie sobie zrobić taki mały, zmniejszyć ten tatuaż do takiego rozmiaru, żeby on tutaj się wam wcisnął. I teraz kolejna rzecz, no to tutaj jest taki mały, zobaczcie, widzisz? Bo tu, widzicie, bo tutaj jest taka dziurka, żeby ją zasłonić, no to musicie to zmniejszyć i połączyć w ten sposób i to będzie wyglądało wtedy moim zdaniem całkiem dobrze. No i teraz te tatuaże, które są wyżej, czyli, znaczy niżej, przepraszam, tutaj jest coś takiego, bo tam Artur ma jakiś taki czerwony kolor, tylko nie do końca wiem, czy to jest właśnie ta róża, czy to jest po prostu czerwień, no ale ja ustawiłem tak, żeby to było bardziej widoczne. No i ostatni tatuaż na ręku, no to jest tutaj, żeby zakryć ten białe pole, tylko musicie sobie jakby ustawić tutaj przejrzystość tego tatuażu, bo on normalnie jest taki, prawda? A musicie sobie go zrobić, żeby był taki ledwo widoczny. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten tatuaż na tym lewym ręku. Jeszcze jeden tatuaż mamy na nodze lewej na dole, tak jak tutaj widzicie. No ja to zrobiłem w ten sposób, że po prostu na całej nodze wybierałem tutaj też Irezumi 3 i podobna sytuacja jak na tym lewym ręku Artura. Po prostu tatuaż jak ma taką wielkość, to ustawiacie go tutaj i łączycie to wszystko dookoła. Proszę bardzo, widzicie? Tutaj łączycie to wszystko dookoła tak, żeby to się wszystko łączyło fajnie. Kolejny tatuaż, który jest tutaj. Po prostu jakbyście puzzle układali, tylko na nodze, prawda? I tutaj kolejny z tyłu. Proszę bardzo. I tu jeszcze jeden. Tutaj na górze. O, widzicie? To wszystko trzeba łączyć, tak jak mówiłem. I tu kolejny. Tylko tutaj jeszcze jedna rzecz jest, zaraz wam pokażę. Bo tutaj oczywiście jeszcze tam na udzie i wyżej. Musicie sobie to połączyć. O, widzicie? Tak, żeby to ładnie wyglądało. I tutaj w okolicach kolana wybieracie sobie tatuaż celtycki trybal 1. Zmniejszacie go i ustawiacie go tak w tym miejscu, żeby był podobny do oryginału. I tutaj mam nadzieję, że dobrze to oddałem, tak jak byłem w stanie. No i co? No i to wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Artur Szpilka w moim wykonaniu się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!